A nagrodę otrzymuje Doda!
Doda po raz drugi na naszej scenie. Zróbcie hałas dla Dody!
Jeszcze autografy w międzyczasie, zapraszamy!
Gratulujemy!
Może nie będziemy się żegnać.
O Jezu! Słuchajcie, za każdym razem jak wymyślamy i tworzymy nowe teledyski, to staramy się, żeby chociaż odrobinę miały one powiew zagranicznych klipów. Chociaż nigdy w życiu Polska nie będzie miała takich budżetów, to cieszę się, że doceniliście mój cudowny wideoklip.
Wielkie brawa dla Dody!
I nie skończyłam.
Gratulujemy!
Nie skończyłam jeszcze. Chciałam powiedzieć, że w następnych będzie mnóstwo cudownych niespodzianek. Już wszystko przygotowałam, także bądźcie czujni. Dzięki!
Brawo!
Wielkie brawa!
Dziękuję.